Siemano, z tej strony kaaz m. Przepraszam, że nie było długo odcinków. Ten też będzie nie krótki, nie długi. Ale chciałbym powiedzieć, że nie mogę zaktualizować Brawl Starsa, ponieważ... Poczekajcie chwilę. Wracamy. No bo mój brat wbił do pokoju. No patrzcie, no aktualizuj. Czekam na pobieranie, będę musiał coś skasować, ale to tylko to nie wystarczy. A więc napiszcie w komentarzach, czy mam ryzykować i czy mam odinstalować Brawl Stars i zainstalować, bo jak odinstaluję i nie będę mógł zainstalować, to będzie problem. Ja w ogóle jak... Cicho! I jak nawet zainstaluję, to jest to możliwe, że będę musiał od nowa. Mam nadzieję, że dobrze mi powiecie, jak ma być. Proszę, poradźcie mi w komentarzach.